A więc potwierdziło się to, o czym bardzo głośno się mówiło przy okazji tego, kiedy Simone Inzaghi opuszczał Inter. Włoch został opiekunem Al-Hilal. Dwuletni kontrakt opiewa na jakieś tam absolutnie chore pieniądze. Prawdopodobnie kilka miast we Włoszech będzie mógł sobie kupić za to wszystko Simone Inzaghi, ale już tak całkiem serio mówiąc, no jest oczywiste, że na Półwyspie Arabskim jest mocne ciśnienie, tak, żeby mieć mocną ligę, mocną piłkę na miejscu, ale wydaje mi się, że patrząc tak bardziej perspektywicznie, no to zatrudnianie jednak wysokiej klasy utytułowanych, ugruntowanych gdzieś tam na całym świecie trenerów jest dużo istotniejsze niż ściąganie dużych gwiazd, zwłaszcza jeżeli to są piłkarze często po 30 już, tak. No dobrze jest chyba jednak dbać o standardy szkoleniowe. Nie wiem, czy Inzaghi to jest akurat gość do tego, żeby budować od podstaw jakiś klub. Na pewno jednak nie mówimy o jakimś amatorze. Jego Inter nie był może jakoś super efektowny, przynajmniej nie zawsze, bo ten spektakl w półfinałowym dwumeczu z Barceloną w Lidze Mistrzów w tym sezonie to jednak na długo mi zostanie w pamięci. No nie grał zazwyczaj spektakularnie, ale wydaje mi się, że jeżeli ma się rozwijającą się gdzieś tam drużynę, czy ogólnie nację nawet piłkarsko, to zatrudnianie Włochów i gdzieś tam budowanie takiego fundamentu najważniejszych umiejętności piłkarskich to jest dobry pomysł. Ale jeżeli interesuje was to, jaką mam czutkę odnośnie tego wszystkiego, to wydaje mi się, że on maksymalnie te 2 lata tam spędzi, ewentualnie po roku zostanie zwolniony, bo Al-Hilal nie zacznie być nagle potężniejszym od wszystkich klubów Premier League razem wziętych. No i nie oszukujmy się, bardzo mocny kandydat na przyszłego trenera reprezentacji Włoch.